Zaczynają kopać, odnajdują grób, w którym był. Cześć, witamy w kolejnym odcinku Kryminalnego Patrolu. Kiedy myśleliśmy o naszym kanale, o tym, co chcemy Wam powiedzieć, jakie historie opowiadać, to bardzo często myśleliśmy o tym, żeby wracać do tych starych historii. Wiemy, że bardzo wiele z Was no, jakby interesuje się tą tematyką tych rzeczy, kryminalnych spraw, które się kiedyś wydarzyły, bo one są rzeczywiście wciągające. Natomiast no, to, co dzieje się, ja bym powiedział, w tej chwili w Polsce, te sytuacje, te historie są często naprawdę niewiarygodne. Często są to sytuacje, nad którymi nie można przejść do porządku dziennego i trzeba o nich mówić, bo wydaje się, że tych sytuacji jest coraz więcej. Niestety bardzo często one kojarzą się z taką złą, powiedziałbym, sytuacją psychiczną wielu osób, no, z tym wszystkim, co dzieje się w ostatnim czasie. Pewnie na to ma wpływ i pandemia, która w dalszym ciągu ma miejsce, pewnie i wojna w, w Ukrainie. I widać, że wiele osób sobie z tym nie radzi. Chcemy dzisiaj opowiedzieć o historii, która wydarzyła się w tym roku, niedawno. Historia, która w jakiś sposób jest przerażająca. Historia, która dotyczy śmierci kilkuletniego dziecka. Cała rzecz wydarzyła się, czy tragedia wydarzyła się w Górkach. To taka niewielka miejscowość na Mazowszu. W sumie Górki to taka wieś raptem czterysta mieszkańców na uboczu, daleko od tych głównych traktów samochodowych. Natomiast nie jest tak do końca nieznana, dlatego że w Górkach jest znane przez, przede wszystkim przez pielgrzymów takie sanktuarium Matki Boskiej Fatimskiej. Bardzo wiele osób tam przyjeżdża, licząc na cudowne uzdrowienie. Jest tam takie cudowne źródełko. Do tego jeszcze Matka Boska kilka razy się objawiała. Mówię tam o tym <laughs> dlatego, że bardzo często ludzie mówią, że coś woła o pomstę do nieba. O pomstę do nieba zwracamy się wtedy, kiedy uznajemy, że kara ludzka, kara ziemska jest niewystarczająca i tylko Pan Bóg rzeczywiście może tutaj zastosować coś, co będzie sprawiedliwe. I rzeczywiście ta sprawa w jakiś sposób woła o pomstę do nieba.
Jest godzina trzecia nad ranem, właśnie te górki, no trzecia nad ranem to najlepsza pora, najlepsze godziny do tego, żeby spać. Najlepiej się wtedy podobno śpi. Ale nagle wśród tej nocnej ciszy pojawia się dźwięk syren samochodowych. Mieszkańcy mm, wstają z łóżek, patrzą przez okno, a przez wieś jedzie kawalkada pojazdów na sygnałach. Do tego mają włączone światła, sygnały dźwiękowe. Jedzie policja, jedzie straż pożarna, jedzie pogotowie. Samochody zatrzymują się niedaleko jednego z domków. Tam jest gospodarstwo agroturystyczne, duży piętrowy biały dom niedaleko lasu. W zasadzie ten dom jest na skraju wsi. Samochody zatrzymują się, a z samochodów wysiadają jacyś ludzie. Makabryczne jest to, że niektórzy z tych ludzi trzymają w rękach łopaty. Idą jakieś sto metrów w las, niedaleko tego domu i zaczynają kopać. Długo to nie trwa, dlatego że grób jest raczej płytki, prowizoryczny. Bardzo szybko odnajdują w nim koc, a w, ko- w kocu ludzkie ciało. W maju tego roku, a więc dwa tysiące dwudziestego drugiego, w Górkach pojawili się nowi mieszkańcy. Czteroosobowa e, rodzina. E, oni mają zaledwie dziewiętnaście lat. Mama dwóch chłopaków i jej partner. Jest też tu dwójka dzieci, cztero i półletni Leon, Leoś i taki roczny Maksym. No, obydwoje zaczynają mieszkać, wynajmują mm, mieszkanie właśnie w, to, w tym gospodarstwie agroturystycznym na obrzeżach miasta. Bardzo często Karolina, a więc mama tych dzieci, jest widziana, jak wspólnie z tymi chłopakami przychodzi do miejscowego sklepu, jak robi zakupy. To wyglądało w ten sposób, że ona wchodziła do sklepu, ci dwaj chłopcy, chociaż mali, pozostawali na zewnątrz. Ten cztero i półletni Leoś opiekował się bratem, chociaż <laughs> trudno mówić o tym, żeby rzeczywiście cztero i półlatek był jakimś odpowiedzialnym opiekunem. No ale to spokojna miejscowość, więc stał obok wózka.
W tym czasie mama robiła zakupy. Zaczęli się pojawiać coraz częściej w tym sklepie. Ludzie zaczęli się do tego widoku przyzwyczajać. No, różne opinie na temat Karoliny, a to, że ubiera się zbyt wyzywająco, a to, że kupuje zbyt dużo alkoholu. No ale Karolina pochodziła z Warszawy, więc trudno, żeby ubierała się, no powiedziałbym, tradycyjnie czy standardowo do wymogów niektórych mieszkańców. To trwało dłuższy czas. Było wiadomo, że Damian, czyli partner, partner Karoliny, nie jest ojcem Leosia, natomiast jest ojcem drugiego z chłopaków, tego Maksyma, że Damian ima się różnego rodzaju prac, a to pracuje na budowie, a to pracuje w piekarni swojego wujka. Niemniej było to, bym powiedział, w miarę normalne, nic złego się nie działo. Obydwoje regularnie płacili czynsz. Wyglądało na to, że jakoś sobie w życiu radzą pomimo młodego wieku i wszystko w ich związku jest w jakiś sposób ustabilizowane. Leoś, ten cztero i półletni chłopiec, w zasadzie od maleńkości miał tak pod górkę w życiu. Karolina, kiedy go urodziła, miała zaledwie czternaście lat. Jego biologiczny ojciec miał zaledwie szesnaście, więc możemy powiedzieć, że to historia w stylu dzieci urodziły dziecko. I rzeczywiście, mając czternaście lat, trudno mówić o tym, że Karolina mogła sobie jakoś poradzić, tym bardziej, że jego biologiczny ojciec nie chciał z nimi mieć nic wspólnego. Już po tragedii udzielił takiego wywiadu, że sam, będąc bardzo młodym człowiekiem, miał problemy z samym sobą, że nie chciał w tym stanie pokazywać się chłopcu, nie był w stanie się nim opiekować. Dopiero niedawno wyszedł na prostą. Faktem jest, że w jakiś sposób no, nie interesował się dzieckiem, czy bardziej w żaden sposób nie interesował się Leosiem. W związku z tym opieka nad nim spoczęła na barkach mamy Karoliny, też w zasadzie dziecka, a jeszcze bardziej, ponieważ w tej sytuacji, kiedy mama nie jest pełnoletnia, sąd wyznacza rodzinę zastępczą.
Bardzo często jest tak, że tą rodziną zastępczą jest na przykład ktoś z członków rodziny. I tutaj Leoś miał pewnego rodzaju szczęście, takie światełko w tunelu, dlatego że miał już fantastyczną prababcię. I chociaż zwykle prababcia kojarzy się z osobą, która ma sporo lat, to prababcia Leosia miała zaledwie w tej sytuacji sześćdziesiąt trzy lata, więc to nie jest typowy status prababci. Na szczęście prababcia Leosia bardzo go kochała. Nie była tylko dla niego tą rodziną zastępczą w takim formalnym znaczeniu, ale rzeczywiście scedowała na niego swoje uczucia, opiekowała się nim, troszczyła, była dla niego taką prababcią i matką jednocześnie. Karolina mieszkała wraz z nią, także zamieszkał aktualny partner, partner, czyli Damian. I wszystko układało się, powiedzmy, w miarę normalnie. Babcia czy prababcia, babcia dla Karoliny bardzo często oczywiście wtrącała się w to, co się działo, no ale to ona wzięła na siebie ciężar odpowiedzialności i wychowania Leosia. Ale kiedy Karolina skończyła osiemnaście lat, nabyła praw rodzicielskich, zabrała Leosia, zabrała partnera, również Maksyma i wyprowadzili się od prababci. Od tego momentu zaczęli mieszkać w różnych miejscowościach i w którymś momencie znaleźli się właśnie w Górkach, a był to, jak pamiętacie, maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli kilka miesięcy temu. No, w czasie, kiedy toczyło się ich życie w Górkach, mówiłem o tym, że mieszkańcy powoli zaczęli się do nich przyzwyczajać, że widok Karoliny z dziećmi był dla nich czymś już takim codziennym i kiedy już na dobrą sprawę wszyscy przyzwyczaili się do tego, że jest to jakaś taka w miarę normalna rodzina, w którymś momencie, a był to sierpień tego roku, wszyscy zniknęli z dnia na dzień. <laughs> Właściciel gospodarstwa agroturystycznego, gdzie wynajmowali mieszkanie, no trochę się zdziwił, ale z drugiej strony zapłacili przecież do końca sierpnia, więc nie robił z tego powodu problemów, uznając, że cała rodzina znalazła swoje miejsce gdzieś indziej.
Kiedy Karolina wraz z pozostałymi wyprowadziła się od babci z mieszkania na warszawskim Mokotowie, babcia przez kilka miesięcy nie miała z nimi kontaktu. No, nie wiedziała, co dzieje się z Karoliną, a tym bardziej z jej ukochanym Leosiem. Nie zaczęła ich szukać, ale sama nie potrafiła dowiedzieć się, co tak naprawdę dzieje się z Leonem. Postanowiła o wszystkim powiadomić policję, pojechała do Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu i tam zgłosiła o zaginięciu prawnuka. Policjanci zaczynają ich szukać, trwa to kilka dni, ale rodzina też jest dosyć aktywna w mediach społecznościowych, tam jest pokazywana, czy pokazuje siebie jako wyglądającą na taką raczej szczęśliwą rodzinę. Policjanci dosyć szybko ustalają miejsce, gdzie oni są. To jest miejscowość Gogole Wielkie, niedaleko Ciechanowa, jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów od tych górek. I tam policjanci jadą. Rzeczywiście mieszkają wtedy u swoich znajomych, przychodzą do nich do mieszkania i w tym mieszkaniu no, jest prawie cała rodzina. Mówię prawie, bo jest Karolina, jest Damian, jest Maksym, jest także, jak się okazuje, Karolina w zaawansowanej ciąży, więc pojawiło się, czy pojawi się niedługo kolejne dziecko. Natomiast nie ma Leosia. Policjanci oczywiście zaczynają dociekać, co stało się z Leonem, gdzie on jest. Trwa to jakiś czas, ale około godziny dwudziestej drugiej trzydzieści e, Karolina i Damian przyznają, że Leoś nie żyje. Nie żyje i został przez nich zakopany w takim właśnie prowizorycznym grobie w górkach i zrobili to, zakopali go niedaleko domu, gdzie wynajmowali mieszkanie. Policjanci jadą oczywiście od razu na miejsce. Tam docierają około właśnie trzeciej nad ranem, stąd ta kawalkada pojazdów, która pojawiła się we wsi. Zaczynają kopać, odnajdują grób, w którym był Leoś zawinięty w koc. Rozpoczynają się oględziny, zbieranie śladów. Ewidentnie pierwsze te ślady wskazują na to, że Leosiowi stała się krzywda, że przypuszczalnie został zabity.
Karolina i Damian też zostają zatrzymani. Zaczynają się pytania, co się stało. Obydwoje początkowo zaprzeczają, jako, jakoby no, mieli wpływ na śmierć Leosia. Zaprzeczają temu, żeby go zabili. Damian zaprzecza w prokuraturze, ale kiedy jest wniosek o jego tymczasowe aresztowanie, idzie do sądu. W czasie już rozmowy z sędzią Damian przyznaje się do tego, że zabił Leosia, a później zakopał go no, w tej w odległości tych stu metrów od domu. Sama Karolina nie przyznaje się do takiej wersji, niemniej obydwoje zostają tymczasowo aresztowani. Karolina i Damian zostali tymczasowo aresztowani dwudziestego szóstego października tego roku. Oczywiście tam na miejscu były oględziny. Wygląda na to, ponieważ śmierć Leosia nastąpiła właśnie chyba w sierpniu. Do października to jest kilka miesięcy. Wygląda na to, że ciało było już w takim znacznym rozkładzie gnilnym, więc nie udało się od razu odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób zginął Leon. No to jest dziecko, tam ciało jest zupełnie inne jak u dorosłego człowieka, więc rzeczywiście mogą być problemy z określeniem tak zwanego mechanizmu śmierci. W historii pojawiają się różnego rodzaju rzeczy, jak chociażby takie, że Leoś poparzył się, że rodzina unikała tych miejsc publicznych, nie chciała z nim iść do y, lekarza, że w związku z tym może zmarł. No, nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że przyczyna będzie inna. W tej chwili prokurator zarządził badania histopatologiczne. Te badania zwykle trwają albo kilka, kilkanaście tygodni, albo nawet kilka miesięcy. Czy coś dadzą, czy poznamy ten mechanizm śmierci do końca, trudno powiedzieć. Bywa i tak, że czasami nie udaje się tego zrobić. Wiemy, że Damian przyznał się do zabójstwa. Wygląda więc na to, że musiało się w tym domu stać coś strasznego. Czy mogło być to na przykład uderzenie, pobicie? No nie można tego dzisiaj wykluczyć. I zobaczymy, co śledztwo przyniesie. Wyglądało na to, przynajmniej tak wskazywały pozory, że życie w tej rodzinie toczy się w miarę normalnie, że ci młodzi ludzie jakoś sobie radzą. Chyba w rzeczywistości było zupełnie inaczej. Nikt tego nie widział, ale też może w jakiś sposób z tego względu, że oni trzymali się na uboczu, że wynajęli dom właśnie gdzieś tam raczej na peryferiach wsi, że nie chcieli mieć z nikim kontaktu, że żyli tylko jak gdyby własnym życiem. No nikt po prostu nie mógł się zorientować, że Leosiowi, a nie jest wykluczone, że i drugiemu z braci dzieje się krzywda. Dzisiaj obydwoje są tymczasowo aresztowani. Karolina trafiła do aresztu śledczego w Warszawie. Tam są takie możliwości urodzenia dziecka. Chyba już nawet urodziła to dziecko, więc będzie je wychowywała w warunkach takich właśnie więziennych. Damian trafił do aresztu w Siedlcach i będą czekali na rozprawę. O ile wydaje się, że nie ma wątpliwości co do zarzutów pod adresem Damiana, który przyznał się do zabójstwa, to sądzę, że taki zarzut, a więc zabójstwa w przypadku Karoliny, on się po prostu nie utrzyma, że w czasie śledztwa będzie zmieniony na jakiś inny zarzut, być może nieudzielenia dziecku pomocy, być może będzie to znęcanie, no ale nie będzie to yy, zarzut, gdzie grozi kara dożywotniego więzienia. Wobec tego pewnie Karolina za jakiś czas, i to raczej niedługo, z tego aresztu wyjdzie albo dostanie też w sumie niewielki wyrok. Karolina dzisiaj ma dziewiętnaście lat, trójkę dzieci. No, z racji biologii będzie mogła mieć w życiu jeszcze dużo dzieci. Miejmy nadzieję, że no, żadnego z nich nie spotka los Leosia. To tyle w dzisiejszej historii. Jeszcze tak przypomniałem sobie w, w tej chwili, że rzeczywiście ta rodzina sprawiała wrażenie takiej rodziny w miarę normalnej. Już po wszystkim pojawiały się głosy, że obydwoje nadużywali alko- alkoholu, że nadużywali także e, narkotyków. Ale czy jesteśmy dzisiaj w tym naszym systemie w stanie skontrolować wszystkie tego rodzaju informacje? Jak się okazuje, nie.
I tak jeszcze jedno, no ta sprawa jest bardzo podobna, niemal bym powiedział identyczna do sprawy Szymka z Będzina. Pamiętacie, tam zginął Szymek, został dotkliwie pobity i też po prostu zabrano go z domu, wrzucono do tego jeziora, akwenu, no jak gdyby nie był człowiekiem. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek, no i trzymajcie się.